Już jesteśmy, to nie mogę sobie darować. Pytanie do Rafała Trzaskowskiego. Powiedział pan, że w spółkach miejskich zatrudniał pan bezpartyjnych fachowców. Chciałem się więc dopytać, jakie niesamowite kompetencje ma Tomasz Sygut, że jednego dnia zarządza autobusami miejskimi, a następnymi telewizją polską, wprawdzie w likwidacji, ale jednak telewizją polską.
Panie Krzysztofie, ja mówiłem o szefach największych spółek. Natomiast pan Sygut został wyrzucony na zbity pysk przez PiS z telewizji, bo jest specjalistą, po prostu dziennikarzem i specjalistą. I zajmował się, nie, zajmował się promocją, zajmował się właśnie tym, na czym się zna, informacją i promocją.
Od autobusów?
Natomiast to, że dzisiaj wrócił do telewizji, no był dziennikarzem z wieloletnim stażem i doświadczeniem. Został z telewizji wyrzucony tylko i wyłącznie dlatego, że nie chciał powtarzać kłamstw i propagandy. No i dzisiaj do tej telewizji wrócił. I proszę mi wierzyć, ja nie miałem, panie Krzysztofie, z tym absolutnie nic wspólnego.
I dzisiaj powtarza? Muszę powiedzieć, że musi być to człowiek wybitny, no bo w ogóle ta kampania jest wybitna ze strony Telewizji Polskiej. Żadnych długich wywiadów z kandydatami, nie da się ich poznać. Jakaś jedna debata z krótkimi odpowiedziami to po prostu żart, a nie realizowanie misji publicznej. Za to 100 programów, w których słyszymy, że pan jest wspaniały, a pana kontrkandydaci głupi. Nie wiem, czy na tym powinna polegać misja telewizji.
Nie wiem, czy to prawda, bo nie oglądałam, ale podobno w tym pisowskim ośmioleciu to pan Stanowski miał program w TVP Kurskiego i to może by wyjaśniało tę obsesję, którą realizuje teraz.